Siostro, co dzisiaj Duch Święty do Ciebie powiedział?
O, witaj siostro. Hmm. Dzisiaj jest niebowstąpienie, więc początek dziejów apostolskich, ale przyszła mi taka myśl, że w ogóle całe Słowo Boże, cała Biblia jest księgą obietnic. Mam nawet gdzieś taką książkę takiego autora Kwold Wuldeusa, tak się pan nazywał, oczywiście starożytny ojciec Kościoła, gdzie prawie na, w każdym fragmencie pokazuje obietnicę daną od Boga, że jeżeli będziesz słuchał moich słów, to posiądziesz ziemię, że jeżeli zliczysz gwiazdy, to będziesz miał potomstwo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I Jezus, y, unosząc się do góry, w niebo wstępując, obiecuje apostołom, że ich nie zostawi i że ześle na nich Ducha Świętego, że moc Ducha Świętego ich pchnie na cały świat, żeby o nim właśnie mówili. I to, co jest w dzisiejszej Ewangelii, jest powalające, ponieważ no, ja, skoro jestem ochrzczona, mam bierzmowanie, przyjmuję sakramenty, to mam też moc Ducha Świętego. Czuję, że ten Duch Święty działa w moim życiu. I kiedyś się tak zastanawiałam, hmm, to czemu ja nie mogę wziąć węża do ręki? Czemu ja, gdybym wypiła coś zatrutego, no pewnie by mi zaszkodziło. Czemu, czemu nie mogę położyć na chorych ręce, albo cała, sama moja modlitwa nie, nie może ich uzdrowić? No i pierwsze, co sobie pomyślałam, oczywiście to nie moja moc, tylko moc Ducha Świętego, który wie, kiedy i kogo ma uzdrowić. Ale druga rzecz, <clears throat> że wcale tak nie jest, bo właśnie tak robię, jak, jak, jak jest napisane. Że biorę węża do rąk, bo każda pokusa, każde zło, które na mnie napada, tak jak wąż na swoją ofiarę, to jeżeli ja jestem przepełniona Duchem Świętym i słucham Jego głosu, jestem w stanie zmierzyć się z tą pokusą. Ona nie jest w stanie mnie ukąsić. Nie, nie, nie zawsze muszę odpowiadać wężowi tak i spożywać owoc. Yy, owoc te, tej pokusy, tego grzechu, który on mi podsuwa. No i tak, tak właśnie sobie dzisiaj myślałam w kontekście tych obietnic i tego, że, że te obietnice się też realizują w moim życiu, tylko tak czasami na co dzień człowiek biegnie, biegnie i może tego nie dostrzega.
Nie dostrzega, ale też często jest tak, że nie woła o pomoc, bo list do Efezjan mówi takie słowa. Mm. Proszę was, abyście postępowali w sposób godny powołania, Z całą skromnością i łagodnością i z cierpliwością, znosząc jedni drugich z miłością. Super. Nie da się. Nie da się, ale bez, nie da się bez pomocy Ducha Świętego, bo tak samo nie da się odeprzeć pokusy bez pomocy Ducha, ale bez pomocy samego Jezusa, tak? Bo wiemy, że On też był kuszony na pustyni, nie dałby rady sam. Wiedział, że jest z nim Ojciec, miał moc. Więc nie da się samemu. Dbajcie o utrzymywanie jedności węzłem pokoju. No, to są takie trochę po ludzku by się wydawało odrealnione słowa, ale myślę sobie, że to jest możliwe tylko przez taką szczerą prośbę o Jego obecność. Ale co mnie dzisiaj w Ewangelii jakoś ujęło? Jezus mówi, idźcie na cały świat, a mnie zatrzymały słowa, których nie ma w dzisiejszej Ewangelii, ale jest dosłownie pół wersetu wcześniej. Najpierw Jezus ukazał się apostołom i zganił za niewiarę i upór, a potem powiedział, idźcie i głoście Ewangelię. No to, no to trochę takie ym, dyskomfort ja czułam w tym, jak to czytałam i rozważałam.
Jakby się kłóciło to.
Tak, że najpierw ich zganił, a potem mówi, no to idźcie i głoście, bo Jezus zna naszą kondycję. Wie, że sami nie pójdą, y, dlatego musieli czekać na Ducha. Bo jeżeli by poszli bez Ducha, no to psu na budę. Ale wiedzieli, że jeżeli poczekają na Niego z cierpliwością, łagodnością, y, znoszą, znosili siebie nawzajem, tak, czekając, i w końcu przyszedł i dopiero Jezus. I tak nie uwierzyliście, że zmartwychwstałem, ale idźcie, bo macie Ducha Świętego, nie? Więc no, dla nas zachęta, że jesteśmy uparci i mamy niewiarę w sobie, a Jezus zna naszą kondycję i mówi, otwórz serce, dam ci Ducha, nie?
A z drugiej strony też mi mm, się przypomniało, że apostołowie nam doskonale pokazują, że nie są ludźmi doskonałymi, tylko ludźmi w nieustannym procesie nawracania się i dochodzenia do tego zjednoczenia z Bogiem, że to nie jest tak, że o, pstryk, już uwierzyli w zmartwychwstanie, widzieli w niebo wstępującego i już teraz w ogóle nie mają żadnego grzechu. I jeszcze kiedy wstępował w niebo, to jeszcze niektórzy wątpili.
Tak.
Są tam też takie, takie słowa.
Ale siostro, gdyby oni byli idealni, od razu by wiedzieli tak, że wstąpił, wierzymy, no to my nie mielibyśmy szans.
Nie musiałby... Tak, i on nie musiałby im tego wszystkiego pokazywać i doświadczać.
Tak. No, musieli doświadczyć takiego braku, żeby doświadczyć pełni. Po prostu.
No patrz, siostro, jak cię duch natycha. <laughs> Super.